Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o Franciszku Sobczaku. Tak z niemiecka to będzie Franz Sobtzick. Był to syn piekarza, który się urodził w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku. I jako dwudziestoletni chłopak wszedł, jakby to powiedzieć, w interes ojca i rozbudował bardzo dużą firmę. Ten Franz Sobtzick, tak jak wspomniałem, urodził się i ta piekarnia ojca była w Raciborzu, no czyli w zasadzie tutaj, jakby to powiedzieć, na naszych terenach. Bardzo prężnie się rozwijał, ponieważ już w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku kupił duży teren, wybudował fabrykę. W tysiąc dziewięćset, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku wybudował drugą fabrykę we Wrocławiu. W tysiąc dziewięćset czwartym roku zrobił filię w Monachium. No, od tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku był cesarskim, królewskim dostawcą dworu. No i powiedzmy, ta firma bardzo, bardzo dobrze się rozwijała, ale jak się skończyła, to za chwilę powiem. E, mój pierwszy taki jakby kontakt z firmą e, była z powodu tego pudełka, które tutaj widzicie, takie tekturowe pudełko. I tutaj właśnie widać, że Franz Sobtzick e, był cesarskim dostawcą dworu i miał swoje firmy w Raciborzu, we Wrocławiu i w Monachium. Czyli możemy z tego łatwo wywnioskować, że to pudełko musiało powstać po tysiąc dziewięćset czwartym roku. No, drugim, kolejnym przedmiotem, który, w który wszedłem w posiadanie, jest ta piękna obrotowa szafka, taki, nazwijmy to, obrotowa, reklamowa szafka pana Sobtzica. I proszę zwrócić uwagę, tam u góry jest taki napis Franz Sobtzick i tak dalej. Tam powinny być oryginalne, takie emaliowane e, e, szyldziki małe, no ale ktoś, kto przede mną dotarł do tej szafki, e, te szyldziki sobie ściągnął i, i, i powiedzmy już później próbowałem je odkupić, ale nie udało mi się z powodu wysokiej ceny, jaką ten ktoś zażądał, ale szafka całe szczęście jest u mnie i bardzo, bardzo mnie cieszy i pokazuje, jak ktoś, kto miał prężną firmę, starał się też bardzo dobrze reklamować, co dzisiaj widzimy po lodówkach, szafkach różnych firm. Te, te daty powstania tych oddziałów są bardzo przydatne, ponieważ proszę zwrócić uwagę, tutaj mam taki też dystrybutor, czyli taki stojak reklamowy, na którym powinno być jedenaście słojów i ten Ten słój wygląda w ten sposób. Mam dwa takie stojaki, a mam tylko jeden słój. Czyli licząc, że powinienem mieć dwadzieścia dwa słoje, to mi tylko dwadzieścia jeden brakuje, żeby te stojaki uzupełnić. A łatwo to poznać, ponieważ tu jest też Franz Sobtzick Breslau, czyli znowu wiemy, że to musiała być firma po tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku, bo wiemy, kiedy te napisy do Raciborza, do Wrocławia i do Monachium przy, przy, przybywały, ale w każdym razie słój jest piękny, bardzo dobrze, tu ma takie swoje specjalne gniazda, które się wkłada i to jest taki, powiedzmy, no też dystrybutor do sprzedaży. Tu będzie może ciężko zobaczyć, ale tutaj w tym miejscu jest taka tabliczka, która, jakby to powiedzieć, opisuje, co to jest za stojak. I z tej tabliczki możemy się bardzo, bardzo dużo to powiedzieć. Ja specjalnie zrobiłem takie zdjęcie. To jest właśnie ta tabliczka. I teraz jak spojrzymy na tą tabliczkę, to to tak, dowiadujemy się, że jest to patentowane urządzenie firmy y, Sobtzica, zastrzeżone patentem. Później mamy, że był właśnie tym carskim dostawcą dworu. I on sprzedawał kakao, czekolady, konfitury, ciasteczka biskwitowe, ciasteczka e, miodowe. Miał, e, jakby to powiedzieć, zarejestrowaną Zuckerwaren e, Fabrik, czyli powiedzmy w Raciborzu i we Wrocławiu. Czyli możemy z tego wywnioskować, że to musiało być przed tysiąc dziewięćset czwartym rokiem musiał powstać ten stojaczek, a widzimy tutaj piękne elementy secesyjne, ponieważ nie ma jeszcze wspomnianego Monachium. Czyli dzięki temu możemy się zorientować, że na samym początku okresu, kiedy secesja, jakby to powiedzieć, weszła, już była ona wykorzystana w reklamie handlowej. Ta tabliczka naprawdę jest malutka, wielkości pudełka od zapałki, ale od zapałek, ale powiększając do tej wielkości możemy się bardzo dużo o tej firmie dowiedzieć. No, jak wspomniałem, pan Franciszek Sobczak zmarł w tysiąc dziewięćset piątym roku i jego firmę przejęli synowie Franz i Herman. No, muszę przyznać, że firma się bardzo rozwijała, bo w tysiąc dziewięćset dziesiątym zatrudniała prawie tysiąc trzysta pracowników, czyli był to ogromny y, zakład. No ale trzeba powiedzieć, że przyszedł y, kryzys ekonomiczny, no i w końcu lat dwudziestych firma zbankrutowała. Jeszcze w międzyczasie zmieniła jakby swoją trochę nazwę, ponieważ synowie zrobili, że to była Sobtzick Rokawerke. Próbowałem sprawdzić, co to znaczy ta roka, ale jakoś nie za bardzo udało mi się znaleźć, ale jest to dla mnie w każdym razie informacja, że jeżeli trafię na jakiś, na jakieś opakowanie czy jakiś szyld, gdzie będzie napisane Sobtzick Roka Werke, no to jest wtedy bardzo prawdopodobne, że jest to kontynuacja reklamy, a ponieważ zajmuję się historią reklamy, historią kupiectwa, bardzo mnie to interesuje. Także Pierw było takie tekturowe pudełko, później była taka obrotowa szafka reklamowa, później trafił do mnie pierwszy i drugi, bo mam, tak wspomniałem, dwa takie stojaki. Później udało mi się we Wrocławiu na giełdzie kupić jeden słój e, Sobtzica. No i muszę powiedzieć, że mam też reklamy emaliowane, bo jest na przykład reklama emaliowana, e, gdzie też pisze e, czekolada, kakao e, Sobtzica. Nie wiem, czy to z ziemi zostało wykopane. Jest ona w każdym razie w niezbyt dobrym stanie, ale proszę zwrócić uwagę, że e, tej firmy nie ma już prawie od stu lat i ta emalia jeszcze całkiem dobrze funkcjonuje. No z tej strony jest tu sporo pordzewiałe, bardzo prawdopodobne, że zostało to gdzieś wykopane z ziemi, ale w każdym razie jest oryginalny szyld. No i oczywiście szyld, który również do mnie trafił, piękny Sobtzick, czekoladę, taki rycerz trzymający. Jest problem, ona gdzieś była na strychu, tutaj smoła na to kapała i powiem szczerze, tak nie za bardzo biorę się za oczyszczenie tego, ponieważ może się okazać, że ta smoła związała się z farbą, która jest naniesiona na tą wytłoczoną blachę i powiedzmy mógł, mógł, mógłby się ten szyld zrobić mniej y, czytelny. Także jeżeli gdziekolwiek Państwo spotkają y, nazwisko Franz Sobtzick, Rati, Racibórz, Ratibor, Breslau, Wrocław i Monachium, to jest to firma, która właśnie na Śląsku bardzo prężnie się rozwijała. No, nie wiem, co to jest to mroka, ale myślę, że prędzej czy później się dowiem. No i cieszę się, bo jak nagram taki filmik, który się nazywa Franz Sobtzick i ktoś go wbije sobie, że tak powiem, poszuka w Google, to oprócz informacji, którą ja dostałem obecnie przygotowując się do tej audycji, to pojawi się mój filmik i będziecie Państwo mogli zobaczyć ładne materiały reklamowe, którym się ta firma z Raciborza reklamowała. No, na przestrzeni w zasadzie prawie osiemdziesięciu lat, no a później w czasach, kiedy był wielki kryzys światowy, zniknęła z powierzchni ziemi i nie ma po niej śladu. Dziękuję.